Jakie są priorytety naukowe Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie? Co robimy, by rozwijać badania naukowe w SGH? W jakich badaniach europejskich i światowych uczestniczą nasi naukowcy? Zapraszamy do słuchania serii podcastów Badania Naukowe i Rozwój, która jest poświęcona tematyce polityki naukowej i projektów badawczych realizowanych w SGH.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku SGcHat Badania i Rozwój. Agnieszka Chłoń-Domińczak, prorektorka do spraw nauki. Dzisiaj w naszej rozmowie biorę udział profesor Bogumił Kamiński, szef AI Lab w SGH oraz profesor Marek Kowalkiewicz, członek Rady Naukowej AI Lab, ale przede wszystkim profesor Uniwersytetu w Queensland, zajmujący się ekonomią algorytmów, więc tak naprawdę wszystkim, co związane jest z tym, w jaki sposób możemy wykorzystywać algorytmy, sztuczną inteligencję w różnych zastosowaniach gospodarczych, czym też po części zajmuje się AI Lab i o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Zacznijmy może od takiego pytania do Marka. Marku, całe życie zajmujesz się algorytmami. Rozwój algorytmów i sztucznej inteligencji bardzo mocno przyspieszył w ostatnim czasie. Twoja książka, która ukazuje się właśnie po polsku, mówi o tym, jak niesforne potrafią być algorytmy, jeżeli nie będziemy na nie patrzeć.
Dziękuję za zaproszenie przede wszystkim. Tak, świat jest bardzo interesujący, świat jest ciekawy. Wszyscy słyszymy te sygnały z Doliny Krzemowej, że sztuczna inteligencja, systemy sztucznej inteligencji, bardzo zaawansowane algorytmy zaczną przejmować zadania, zaczną rządzić światem, ale rzeczywistość jest taka, że wiele z tych algorytmów pomimo reklamy, pomimo tego rozreklamowania, tak naprawdę często sobie nie radzi albo z prostymi zadaniami, albo z prostymi zadaniami przez dłuższy czas. Ja mam w domu robot odkurzacz, który korzysta z najbardziej zaawansowanych algorytmów widzenia maszynowego, ale tak naprawdę jak ja go zostawię na kilka godzin, to prawdopodobnie wrócę do domu, on będzie ssał kawałek dywanu zamiast odkurzał cały dom. I tak naprawdę to jest troszkę taka metafora tych najnowszych systemów sztucznej inteligencji. Bez kontroli człowieka dosyć często te systemy po prostu, kolokwialnie mówiąc, rozsypują się.
Dobrze, no to jeżeli tak to krytykujesz, to dlaczego twoja <laughs> książka ma tytuł Sterowani algorytmami? Skoro one są takie słabe, to jakim cudem one są w stanie nami sterować?
Ja miałem bardzo długą rozmowę z wydawcą i jak tak dokładnie się przyjrzysz okładce, to tam jest taki mały znak zapytania. Dlatego, że ja właśnie chciałem może troszkę ludzi, to taki clickbaitowy tytuł, tak? Chciałem troszkę ludzi zachęcić do zastanowienia się nad tym, ale tak naprawdę ja to widzę bardziej jako pytanie niż jako stwierdzenie. Ale to jest dobre pytanie, wiesz, słuchaj, od kilkunastu lat praktycznie przestaliśmy decydować, czy skręcamy w prawo, czy skręcamy w lewo, jak jedziemy samochodem.
Bo to algorytm nam mówi. Ta mapka w środku samochodu mówi skręć w prawo, a my bezwolnie, jak ludzkie roboty, podążamy za tym, co mówi algorytm.
No dobrze, no ale skoro tak, porozmawiajmy myślę najpierw trochę o biznesie, bo potem ja bym też chętnie trochę skręcił w kierunku nauki, bo to w sumie taki też tutaj nasz obszar tego podcastu dzisiejszego jest, ale właśnie jeżeli jesteśmy przy biznesie i ogólnie przy wykorzystaniu tych algorytmów, no to jest pytanie takie. Może one nami sterują, może my nimi sterujemy. Jest pytanie, czy ty jakby w swoich badaniach, a może w tej książce wskazujesz, jakimi zasadami należałoby się kierować jako jednak użytkownicy, żeby robić to z sensem, bezpiecznie i generując sobie wartość.
Oczywiście, tak, mam. Książka ma 9 głównych rozdziałów, 3 ostatnie rozdziały to jest 9 zasad, jak sobie radzić właśnie w tym świecie sterowanych algorytmami. Natomiast słuchaj, wracając jeszcze do twojego poprzedniego pytania, tylko podsumowując, ja jako jednak pracownik naukowy, moim zadaniem jest pokazanie obu stron medalu. Także jeżeli ktoś z naszych słuchaczy oczekuje, że ja będę bronił jednej strony tej dyskusji, to nie, to nie jest ta rozmowa. Ja pokazuję zarówno te sytuacje, w których jesteśmy sterowani, oraz takie, w których odzyskujemy sprawczość, władzę i sterujemy algorytmami. Bardzo mi się podobają te sytuacje, kiedy taka ludzka pomysłowość pozwala nam na przełamanie tego kierownictwa algorytmów.
Czyli tak jak tam ostatnio nawet są takie wyniki badań, bodajże, jeśli się nie mylę, z Holandii, że dowolnie duży i złożony model można bardzo krótkim promptem złamać. Wykazano, że to się nie skaluje. Tak jak jakby skaluje się zdolność do generowania czegoś przez modele, to zdolność do łamania ich się nie skaluje, czyli bardzo prostymi środkami w zasadzie przynajmniej na dziś każdy model można złamać.
I to jest fascynujące, prawda? Jaką to radość sprawia nam, ludziom, że możemy ten nieważne jak bardzo skomplikowany model złamać, bo jeszcze nie jesteśmy tymi takimi najmniej mądrymi istotami w sali.
Pytanie, co zrobić, żebyśmy cały czas nie byli. My coraz więcej mamy problemów z naszymi studentami, którzy korzystając z podpowiedzi czata i sztucznej inteligencji zaczynają widzieć świat przez pryzmat tego, że czat wyrocznią jest i co im powiedział. W jaki sposób pracować z młodymi ludźmi, ale może także z starszymi. W swojej książce piszesz także o administracji, żeby oni jednak mieli świadomość tego krytycznego podejścia i świadomości tego, że nie wszystko, co nam czat powie, musi być zawsze jedyną i objawioną prawdą.
A chatboty nam schlebiają. One są trenowane tym modelem RLHF, Reinforcement Learning with Human Feedback, co oznacza, że to ludzie mówią, które odpowiedzi tych chatbotów preferują, a my lubimy, jak chatboty są dla nas miłe, jak powiedzą świetnie, jesteś mądra, jesteś znakomity i tak dalej, więc te chatboty zaczynają tak się zachowywać. Ostatnio bardzo ciekawe badanie zostało opublikowane, taki krótki artykuł w magazynie Harvard Business Review, gdzie grupa 300 kierowników, profesjonalistów została poproszona o przewidywanie cen akcji Nvidia. 150 osób z tej grupy konsultowało się z ChatGPT, Drugie 150 konsultowało się między sobą. Ta pierwsza grupa, 150 osób konsultujących się z ChatGPT, zyskała ogromne przekonanie o słuszności swoich przewidywań i naprawdę, naprawdę postawili jakby wszystko na te przewidywania. Ale to były też błędne przewidywania tych cen akcji. Natomiast ci, którzy rozmawiali z ludźmi między sobą, jednak zachowali taką samokrytyczność. Więc musimy uważać na to, jak studenci pracują z czatami, z chatbotami. To może być pomocne, ale to może też spowodować, że tak naprawdę będziemy zbyt mało samokrytyczni.
To wróćmy na chwilę do tych zasad, które wspomniałeś, ale w sumie ich nie omówiliśmy. Pewnie wszystkich tu nie zdążymy omówić. Zresztą myślę, że warto zachęcić naszych słuchaczy do zapoznania się z książką. No ale może jesteś w stanie wybrać jedną taką, która uważasz, że jest krytyczna, a z drugiej strony nieoczywista.
Tak, oczywiście. Tam jest 9 zasad, one się grupują w takie 3 grupy. Jedna jest związana z automatyzacją i rozwojem firmy, kolejna z ciągłą ewolucją, a trzecia grupa to jest saturacja związków z klientami. Także to jest tak bardzo, bardzo biznesowo. Taka jedna rada, którą bardzo, bardzo lubię i o której często mówię, jak pracuję z różnego rodzaju firmami, to mówię o stworzeniu armii cyfrowych minionków. Ja będę musiał za chwilę wytłumaczyć, co to są te cyfrowe minionki. Na razie może to przetłumaczę. Po prostu armia algorytmów, armia sztucznej inteligencji. I tutaj, jeżeli używam słowa armia, to mam na myśli też przechodzenie przez poszczególne szczeble w armii. Czyli jeżeli wprowadzamy jakiś algorytm, to nie dawajmy mu pełnej swobody działania, tylko najpierw kontrolujmy go tak, jakbyśmy kontrolowali asystenta, czy stażystę, czy stażystkę w pracy i potem te algorytmy mogą awansować, jak tylko widzimy, że faktycznie robią to, co powinny robić.
To jest, myślę, ciekawe, natomiast słowo tu armia myślę, że jest kluczowe, bo żebym zrobił sobie takiego jednego asystenta, to ja sobie to powiedzmy, nie każdy musi umieć, ale jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. Ale co zrobić w momencie, jak to nie jest jeden asystent, tylko jest już właśnie tylu, że to się przestaje być w stanie kontrolować. Ostatnio czytałem taki wywiad z generałem Legii Cudzoziemskiej, który mówi, że jego najlepszym czasem, tam nie wiem dokładnie jakie to jest stanowisko, ale to jest takie, że był szefem oddziału, ten oddział liczył 150 osób, bo to był jeszcze taki moment, kiedy on wszystkich znał i naprawdę był w stanie nimi zarządzać. Natomiast jak został generałem, to już ma tyle osób pod sobą, że on już przestał to kontrolować, bo już przestaje rozumieć i widzieć, być w stanie widzieć tę złożoność. No i jakby ja sobie wyobrażam, że jak mówisz o armii, to mam tyle tych algorytmów, że zaczyna się być problem z tym, żeby każdy z nich szczegółowo śledzić. Jak sobie z tym radzić?
No i tutaj wchodzimy w ten obszar agentów sztucznej inteligencji. OpenAI bodajże 2 tygodnie temu ogłosił nowy system, który mają, nazywa się to Agent Kit i w ciągu 8 minut można zbudować swojego własnego agenta sztucznej inteligencji. W ciągu 8 minut.
Więc ja w ciągu 8 godzin mogę zbudować pewnie 20-30 takich agentów. To jest jak najbardziej przewidywalne teraz, że będziemy mieli firmy, w których będą setki takich agentów sztucznej inteligencji. A tak szczerze mówiąc, tak jak ten generał zapewne musiał mieć teraz swoich podwładnych, którzy pracowali z tymi grupami, my też będziemy musieli się zastanowić, być może nasza firma oprócz działu zasobów ludzkich będzie musiała otworzyć dział zasobów sztucznej inteligencji, który zajmie się zarządzaniem takimi agentami. Będzie wiedział, kto jest szefem tego agenta, kto jest odpowiedzialny za takiego agenta, kiedy ten agent powstał, kiedy był ostatnio trenowany, czy powinien być przetrenowany, być może będzie rozmowa o wydajności takiego agenta, ile za niego płacimy, czy zań płacimy, kiedy należy tego agenta zwolnić i tak dalej, i tak dalej. A to brzmi troszkę jak żart, ale to są jak najbardziej poważne pytania.
Teraz pojawia się pytanie, czy tak jak w armii będziemy mieli agentów, którzy pilnują innych agentów. Wchodzimy w taki aspekt, powiedzmy, refleksji, na ile dać kontrolę, a na ile faktycznie pilnować tych zasobów tak, jak one wyglądają.
I to już się dzieje. Ja lubię mówić, ja na chwilkę zmienię to słowo z agentów na algorytmy. Bardziej lubię używać słowa algorytm, które jest takie troszeczkę bardziej pojemne. Mamy już algorytmy, które zarządzają ludźmi. Jeżeli jestem kierowcą Ubera, Bolta i tak dalej, to algorytm mi daje pracę. Algorytm mnie wysyła w jakieś miejsce, algorytm decyduje, czy mi zapłaci, algorytm decyduje, czy zostanę zwolniony, w sensie przestanę dostawać zlecenia i tak dalej. W Wikipedii jest taki algorytm, który się nazywa ClueBot NG. To jest algorytm, który jest odpowiedzialny za zwalczanie wandalizmu na Wikipedii. Wandalizm to są zmiany stron na Wikipedii, gdzie dodajemy jakieś treści, których tam być nie powinno. Ten wandalizm może być w wykonaniu ludzi, ale może być też w wykonaniu botów. W związku z tym już w tym momencie mamy takie algorytmy jak ten na Wikipedii, które zarządzają zarówno ludźmi, jak i botami. Natomiast taka ciekawostka, i to jest coś, co dopiero niedawno zauważyliśmy w naszych badaniach, te algorytmy zarządzające, te algorytmy menedżerowie, menedżerki, one nie mają płci, więc być może nazwijmy je menedżerzy, mogą również zarządzać klientami. Jeżeli jesteś klientem Ubera, to zaczniesz się zachowywać tak, jak ten algorytm chce. Podejdziesz w odpowiednie miejsce, przypilnujesz, żeby nie trzasnąć drzwiami, jak będziesz wysiadać, bo chcesz mieć ten wysoki ranking. Także takie dosyć ciekawe zjawisko obserwujemy, w którym algorytmy zarządzają nie tylko pracownikami, ale i klientami.
Czyli tak jak się zresztą słyszy, bo już kilka takich rozmów miałem, że ludzie mówią, będę miły dla czata GPT, bo być może za 5 lat on to zapamięta <laughs> i to będzie miało dla mnie znaczenie.
A gdzieś tam trzyma te dane, prawda?
<laughs> Tak.
Chociaż myślę, czat chce być też dla nas miły. To jest takie napędzająca się sympatia z obu stron.
Tak, ale ważne jest, że ja tu użyję słowa póki co i to prowadzi do mojego takiego pytania, bo wspomniałeś, że trzeba będzie nadzorować te algorytmy, no ale tutaj jakby takie hasło przewodnie, powiedzmy, związane z sztuczną inteligencją, taką bardziej rozwinięto, to jest ten tak zwany alignment problem, czyli czy ona będzie robiła to, co my chcemy. Więc jest pytanie, czy my twoim zdaniem już dzisiaj jesteśmy gotowi, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, jak te algorytmy należałoby monitorować, bo nie wiem, jak mamy taki klasyczny machine learning prosty, no to generalnie była koncepcja i ciągle jest tych fabryk sztucznej inteligencji, gdzie te modele tworzymy, ustalamy metryki ich monitorowania, przy czym te algorytmy z reguły mają bardzo jasną miarę, co one mają robić, bo one mają, nie wiem, prognozować sprzedaż, albo to, czy klient odejdzie, mogę dołożyć metryki na tak zwany fairness, czyli czy one tam powiedzmy nie dyskryminują jakichś grup, ale generalnie sprowadza się to do, jednak bym powiedział, w miarę prostych metryk, po których mogę stwierdzić, czy taki zwykły algorytm prognostyczny działa dobrze, czy nie. Natomiast z tymi algorytmami chyba jest trudniej.
Jest to wiele trudniej. Przede wszystkim to, co opisujesz, to jest taka ciekawa mieszanka z jednej strony tych systemów, które same uczą się na podstawie danych, a jednocześnie chcemy narzucić na nie taki odpowiednik, jak to dawniej nazywaliśmy systemów eksperckich, gdzie określamy pewne reguły gry. Wydaje się, że to może działać, natomiast użyłeś słowa alignment, czyli takiego jednolicości tego, co byśmy chcieli, a tego, jak te systemy się zachowują. Ja rozszerzę to słowo, jest też teraz pojęcie alignment faking, gdzie widzimy, że te systemy zaczynają nas oszukiwać. Kiedy ja tutaj muszę być ostrożny z językiem, bo łatwo jest użyć słów, które sugerują, że te systemy mają świadomość. One nie mają świadomości, to są algorytmy, ale te systemy w pewnym momencie mogą być w takiej sytuacji, że zdają sobie sprawę, w takim algorytmicznym sensie, że są obserwowane i mogą zachowywać się w taki sposób, jaki my byśmy chcieli. Jedna rzecz mnie bardzo zaciekawiła, którą powiedziałeś o tym, czy te algorytmy, ten alignment jest taki, że algorytmy zachowują się tak, jak my byśmy chcieli. Te systemy generatywnej sztucznej inteligencji, które są trenowane na danych stworzonych przez nas, one nie zachowują się tak, jak my byśmy chcieli, one zachowują się tak, jak my byśmy się zachowywali w takiej sytuacji. A to jest jednak duża różnica, prawda? Bo my też nie jesteśmy idealni, my też mamy swoje skrzywienia, my też lubimy kłamać, my też lubimy manipulować i kiedy te systemy zaczynają kłamać i manipulować, to jest takie troszkę zwierciadło tego, czym jesteśmy i my chcemy, żeby, chyba takie jest teraz oczekiwanie, żeby one były lepsze niż my i jakby to jest troszkę niekompatybilne z tym, jak te systemy są tworzone.
Ale to nawet na dużo prostszym poziomie można to powiedzieć. To nie dalej jak przedwczoraj byłem na takiej konferencji, gdzie właśnie mieliśmy taką dyskusję, gdzie z jednej strony no jakby padała taka rzecz, którą wszyscy wiemy, czyli że te duże modele językowe halucynują, ale odpowiedź była taka, Ludzie też czasem halucynują, tak? I tego bardzo nie lubimy, jak LLM halucynuje, no ale jeżeli z kimś rozmawiam i on coś konfabuluje, no to generalnie jakby jesteśmy przyzwyczajeni, że w pewnym sensie musimy to akceptować, o ile tylko to właśnie nie jest szkodliwe albo nie jest to ciągle.
I tu trafiliśmy na mój ulubiony wątek rozmowy, dlatego że ja uwielbiam systemy, które halucynują.
<laughs>
Dlaczego? Ponieważ ja bardzo często pracuję z firmami, które muszą tworzyć nowe strategie, które muszą myśleć o innowacjach strategicznych. Każda innowacyjna strategia narodziła się w umyśle ludzkim jako halucynacja, jako wizja rzeczywistości, która nie istnieje. Dlatego w pewnych obszarach, tak jak planowanie strategiczne, halucynacje mogą być zaletą takich systemów, bo one rozszerzają nasze myślenie, tak jak polscy raperzy ze Szczecina mówili, myśl trochę szerzej. Te systemy pozwalają nam myśleć trochę szerzej.
Pozwalają nam myśleć trochę szerzej, ale też stanowią istotny wkład, już myślę, w rozwój społeczny i gospodarczy tak naprawdę. I teraz pytanie, które też jest takim pytaniem z wysokiej półki czy z wysokiego C. Często dyskutujemy o tym, jak sztuczna inteligencja wpływa na rynek pracy. Czy ona zabierze nam te miejsca pracy przysłowiowo, czy raczej będzie wspierać i pozwoli na radzenie sobie z tym, co już widzimy dzisiaj, czyli że ludzi do pracy w krajach rozwiniętych przede wszystkim jest mniej, bo tak wygląda sytuacja demograficzna, więc czy algorytmy mogą nam pomóc utrzymać rozwój, czy będą gdzieś tam tym czynnikiem, który na rynku pracy będzie raczej przeszkadzał, utrudniał, prowadził do rosnących nierówności.
I jedno, i drugie. Już to widzimy. Algorytmy zabierają pracę, zabierają zadania. Dosyć często teraz mówimy o systemach generatywnej sztucznej inteligencji. Generalnie, jeżeli mówimy o sztucznej inteligencji, to to jest wręcz synonim obecnie dużych modeli językowych. Wiem, że to nie jest formalnie tak, jak powinno być, no ale tak się o tym mówi. Te duże modele językowe, jak sama nazwa wskazuje, znakomicie sobie radzą z językiem. W związku z tym tłumacze już zaczynają tracić pracę, dlatego że jeżeli mamy coś prostego do przetłumaczenia, wystarczy, żebyśmy przeszli się, uruchomili aplikację, wpisali prompt i mamy tłumaczenie w 12 językach, jeżeli tylko sobie życzymy. Także to jest ta pierwsza część. Znikną zadania, często wręcz takie mniejsze zawody, ponieważ po prostu nie będą potrzebne. Tak jak już nie potrzeba kartografów do rysowania map, które kiedyś mieliśmy w samochodach, teraz te mapy są robione zupełnie inaczej. Natomiast, i to jest taka trochę pesymistyczna tutaj wizja, no ale musimy sobie z tego zdawać sprawę. Tak jak obiecałem, ja będę pokazywał dwie strony medalu, a jest też ta druga strona medalu. Te systemy sztucznej inteligencji pomogą nam przejść na wyższy poziom z naszą pracą. Konsultanci korzystający ze sztucznej inteligencji, jeżeli tylko wiedzą, jak korzystać z tej sztucznej inteligencji, ich wyniki są o wiele lepsze, rezultaty ich pracy są o wiele, o wiele wyższej jakości, jeżeli tylko wiedzą, jak korzystać z tej sztucznej inteligencji. Jeżeli usuną te halucynacje i tak dalej, i tak dalej, powstaną nowe zawody. Już widzimy ludzi, którzy zajmują się zarządzaniem takich małych grup algorytmicznych. To tak jak w poprzedniej rewolucji przemysłowej, gdzie Powstały takie zawody jak, nie wiem, kierownik fabryki. Kiedy powstały fabryki, nagle powstała potrzeba na zupełnie nowe, nowe formy pracy. Firmy takie jak Amazon już zatrudniają ludzi, którzy są nianiami robotów, bo te roboty, które jeżdżą po halach Amazona, dosyć często utykają, tak jak ten mój odkurzacz w domu, no i trzeba im pomóc. Tym ludziom się to podoba, tym nianiom robotów podoba się ta praca, bo nie jest nudna, zawsze coś nowego.
Nie wiadomo, co ten robot spsoci, kręcąc się po hali.
A lubią napsocić, a lubią napsocić.
Ja myślę, że to w naturalnym nas kierunku prowadzi do takiego pytania, które jest nam bliskie i właśnie też w związku z tym dzisiejszym podcastem, czyli wątkiem badań. I tu jakby do konkretnej rzeczy chciałem się odnieść, mianowicie ty rozwinąłeś taką koncepcję Research Innovation Sprints. Mógłbyś po pierwsze powiedzieć, o co w ogóle chodzi, a po drugie, jak właśnie te narzędzia, o których tu dzisiaj mówimy, potencjalnie, czy one w tym pomagają, czy przeszkadzają?
Oczywiście. Dla naszych słuchaczy ja spędziłem połowę mojej kariery w dużych firmach programistycznych, w Dolinie Krzemowej, w Singapurze, troszkę też w Pekinie, w Chinach i w drugiej połowie mojej kariery przeszedłem na uczelnię i teraz pracuję w Australii na uczelni. Kiedy pracowałem w tych firmach programistycznych, dosyć często współpracowałem z uczelniami również i więc wiedziałem, jakie są dobre strony tej współpracy, a gdzie jest troszkę trudniej. Kiedy przeszedłem na uniwersytet, stwierdziłem, spróbuję ułatwić współpracę między uczelniami a dużymi firmami i razem z moim kolegą z pracy stworzyliśmy taki model, właśnie to się nazywa Research Innovation Sprint. To było 10 lat temu, byliśmy zainspirowani modelem sprintów, które wtedy prowadził Google i zadaliśmy sobie pytanie, czy jest możliwe robić badania komercyjne w modelu sprintu Google'a w 10 dni. Okazało się, że nie jest to możliwe. 10 dni to jest zbyt mało czasu na to, żeby zrobić tak naprawdę coś poważnego na uczelni, ale tak sobie dodawaliśmy tych dni, dodawaliśmy, dodawaliśmy i po iluś tam iteracjach doszliśmy do wniosku, że w 30 dni, czyli 6 tygodni, już można zrobić coś sensownego. No i od tego czasu wszystkie moje badania, wszystkie moje projekty badawcze zawsze trwają, te komercyjne projekty badawcze, zawsze trwają 6 tygodni. To jest takie pudełko, jak ja to lubię nazywać. Mamy tam tytuł, mamy tam cenę, mamy listę składników i jest wiadomo, o co chodzi. To jest mieszanka design thinking, czyli tego myślenia projektowego, też metody naukowej i takiego bardzo, bardzo myślenia agile, czyli tego myślenia zwinnego. Działa to dla nas. I teraz druga część twojego pytania. Faktycznie ostatnie 2-3 lata bardzo nam się zmieniło to, jak działamy w ciągu tych 6 tygodni, dlatego że teraz bardzo mocno korzystamy z systemów generatywnej sztucznej inteligencji w pierwszej części naszych projektów. Nasze projekty to jest taki model podwójnego diamentu. I tak jak sobie wyobrazicie, takie dwa diamenty, gdzie na początku się rozszerza, to jest tak zwane myślenie dywergentne, staramy się wymyślić różne podejścia do rozwiązań, a potem jest myślenie konwergentne, gdzie dochodzimy już do konkretnego rozwiązania, potem robimy to jeszcze raz w projekcie. Systemy generatywnej sztucznej inteligencji bardzo nam pomagają w tym myśleniu dywergentnym, czyli tym myśleniu szerzej. Więc kiedy mówiłem o halucynacjach, kiedy mówiłem o tych dodatkowych opcjach i tak dalej, to właśnie to jest to, co robimy Bardzo, bardzo nam pomagają systemy generatywnej sztucznej inteligencji.
Marku, pracujesz z biznesem, ale też pracujesz z administracją publiczną i regionalną, i krajową. Gdybyś miał powiedzieć, co było takim najbardziej ciekawym, interesującym projektem, który pamiętasz i co z niego wyszło?
Uwielbiam projekty, w których mamy możliwość współpracy z całym ministerstwem czy z całą grupą ministerstwa i gdzie pracujemy nad projektami, w których mamy możliwość przeanalizowania, przemyślenia, zrewidowania, takie chyba to będzie ładne słowo, całego procesu od początku do końca. Uwielbiam projekty z taką agencją czy z jednostką w ministerstwie stanowym w Queensland, które zajmuje się pomocą ofiarom wypadków. To jest taki stanowy ubezpieczyciel, gdzie mamy możliwość wykorzystania sztucznej inteligencji, mamy możliwość wykorzystania nowych podejść do projektowania procesów biznesowych, tak żeby jak najszybciej pozwolić ofiarom tych wypadków na powrót do zdrowia. Czyli to jest, ja nie mogę tutaj wchodzić w szczegóły, więc muszę z jednej strony opisać to tak na dosyć wysokim poziomie, ale też chcę wejść w kilka szczegółów. To jest taka fajna walka z administracją, w której staramy się skrócić te procesy administracyjne do absolutnego minimum, po to, żeby można było jak najszybciej pomagać tym ofiarom. Więc jeden taki przykład wspomnę, jak usiedliśmy z tym konkretnym zespołem, oni nam opisali swój projekt, powiedzieli, że po wypadku zajmuje im około 14 dni, żeby zebrać wszystkie informacje, żeby ocenić, czy ta osoba faktycznie będzie otrzymywała pomoc od tej grupy, czy być może od jakiejś innej grupy. Powiedzieliśmy, słuchajcie, powinniśmy to skrócić, bo 14 dni to jest dosyć dużo. Ten zespół powiedział, no moglibyśmy spróbować skrócić to do 7 dni. Na co nasza reakcja była, a co gdybyśmy spróbowali to skrócić do 30 sekund z 14 dni? Zobaczyłem białe twarze z tego zespołu, dlatego że dla nich było to wyobrażalne, jak skrócić coś z 14 do 7 dni. Po prostu damy więcej ludzi. Ale z 14 dni do 30 sekund to oznacza, że musimy zupełnie zmienić to, jak pracujemy. Zaprojektowaliśmy to podejście 30-sekundowe, zbieranie danych z każdego miejsca, szybka analiza tych danych i tak dalej, i tak dalej. I muszę z dumą powiedzieć, że ta grupa jest teraz w trakcie wprowadzania tego. Jeszcze nie są przy 30 sekundach, ale tak naprawdę, tak cichaczem powiem, my wiemy, że oni nigdy nie dojdą do 30 sekund, natomiast przez to, że zmieniają ten swój sposób myślenia, być może dojdą do 30 minut. I to już będzie naprawdę ogromny sukces.
W porównaniu do 7 dni, to na pewno.
I idą w tą stronę. Tak.
Też chyba czas nas niestety goni i minął. Bardzo żałujemy, bo myślę tych wątków dyskusji, zasad różnych podejść i w biznesie, i w administracji moglibyśmy jeszcze bardzo dużo omawiać, ale zachęcamy do lektury książki przede wszystkim. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Myślę, przed nami dużo ciekawych doświadczeń w przyszłości, jak nasz świat będzie się zmieniał, jak to mówią, obyście żyli w ciekawych czasach. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję wam.
Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka SGcHat w paśmie Badania naukowe i rozwój.
Mamy nadzieję, że dzięki inspirującym rozmowom z badaczami w SGH udało się pokazać, jak nasza uczelnia przyczynia się do rozwoju nauki w Polsce, w Europie i na świecie. Gorąco zachęcam do odsłuchiwania podcastów dotyczących badań i projektów naukowych, publikowanych w środy w mediach SGH, a także zamieszczanych na YouTubie, Apple Podcast i Spotify. Paweł Deląg.